Siema. Yy, tak jak dzisiaj widzieliście, yy, Krzysiek złapał trzy karpie, największe siedem i pół kilo, yy, dwa małe paprochy. Yy, nic więcej się nie działo. Yy, upał dwadzieścia sześć stopni, czyli łącznie dzisiaj wyciągnął trzy sztuki. Wszystkie oczywiście wróciły do wody. Jutro piątek o godzinie siedemnastej, osiemnastej zawijamy się na trzy dni aż do niedzieli. Na zasiadkę, grill, wędki, kulki, pop-upy, kukurydza, wszystko co potrzebne na trzy dni. I siedzimy od jutra, temperatura osiemnaście stopni cały tydzień, słonecznie, jutro delikatny deszcz, w sobotę też delikatny deszcz, ale w niedzielę już cieplej, bezdeszczowo, bezchmurnie, same słońce, nie wiem jak z wiatrem, dziesięć piętnaście kilometrów na godzinę, teraz też troszeczkę wieje, około dwudziestu, ale jest upał, jest gorąco, jest dwadzieścia sześć stopni, także co, ja teraz do sklepu, zrobię małe zakupy już na jutro, potem do piwnicy przygotuję graty na jutro, żeby się spakować i jutro po pracy o godzinie siedemnastej, osiemnastej będę już nad jeziorem czekał na Krzyśka. Także zobaczymy przez trzy dni, co się będzie działo. Parę pięknych karpi, mam nadzieję, że się wyciągnie. piętnaście plus, nawet dwadzieścia plus. Oby tak było. Także co, pozdrawiam. Ryby, ryby, ryb. Hej.